Bezpieczne, bo specjalnie oznakowane i mające dodatkowe elementy doświetlające czy wreszcie tablicę sygnalizującą prędkość, przejście dla pieszych działa na jednej z najbardziej ruchliwych ostrowieckich ulic, Sienkiewicza.
Przejście dla pieszych charakteryzuje się kilkoma elementami. Są to pasy biało-czerwone, tak jak Państwo widzicie za mną, za, za plecami, a są wymalowane. Są dodatkowo jeszcze doświetlenia na zasadzie pulsujących świateł, które są zamontowane bezpośrednio w nawierzchni asfaltowej. A są to sygnalizacja, jest to sygnalizacja, czyli informacja, że pieszy dochodzi do przejścia. Jest zamontowany też radar od strony ulicy Żeromskiego, który pokazuje kierowcom prędkość dojazdową. Jeżeli ona przekracza, jest świecąca na czerwono, jeżeli jest właściwa, świeci się na zielono, a jest komunikat, że dziękujemy za taką prędkość, dostosowanie prędkości jazdy do, do warunków, które panują bezpośrednio na tej ulicy, czyli do ograniczenia prędkości.
Wybór miejsca na zlokalizowanie takiego przejścia jest nieprzypadkowy. To przede wszystkim bezpośrednie sąsiedztwo kilku placówek oświatowych i bardzo intensywny ruch właśnie na tym odcinku ulicy Sienkiewicza.
Z tego przejścia będą mogli korzystać e, mieszkańcy tych dwóch osiedli, tak jak koleżanka wspomniała, zarówno też uczniowie. To przejście dla pieszych jest najbardziej i najbardziej uczęszczanym przejściem dla pieszych na ulicy Sienkiewicza. Ze względu na to zdecydowaliśmy się na taki pilotażowy program, który jest przez nas realizowany.
Okazuje się, że już wiele lat temu właśnie ten odcinek ulicy Sienkiewicza był objęty specjalnym, nowatorskim, jak na tamte czasy, systemem oznakowań. Powodem było nagromadzenie w tym miejscu kilku ważnych elementów infrastruktury drogowej, a więc przejścia, zatoczki autobusowej czy wylotu osiedlowej uliczki.
Rzeczywiście to przejście jest usytuowane w takim bardzo newralgicznym miejscu z punktu widzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego. Mamy tu skrzyżowanie, mamy zatoczkę autobusową i to miejsce rzeczywiście no, wymagało odpowiedniego, bezpiecznego zabezpieczenia współczesnego, jakie w tej chwili się stosuje na, na drogach. Z punktu widzenia historycznego chciałbym taką ciekawostkę może powiedzieć, że w latach na początku lat dziewięćdziesiątych ze względu właśnie na to, że był taki duży natężenie ruchu, tędy przebiegała właśnie ta dziewiątka krajowa jeszcze, to tutaj właśnie w tym miejscu również były zastosowane jako pierwsze w Ostrowcu znaki drogowe Z folią odblaskową i następnie oznakowanie poziome, czyli w postaci tych linii, które oznaczały przejście dla pieszych, również było takie innowacyjne, ponieważ zastosowano wtedy takie malutkie granulki w tej farbie i one po prostu były świecące. Teraz to się wydaje wszystkim bardzo naturalne, oczywiste. Wtedy to było rzeczywiście takie no, innowacyjne, ciekawe. I myślę, że to jest też dobra taka, taki jakby sygnał, jakby informacja, że jednak cały czas pracujemy nad tym, aby bezpieczeństwo w określonych rejonach naszego miasta polepszało się, aby te sytuacje były no, takie sprzyjające dla pieszych, dla, dla wszystkich użytkowników drogi, bo, drogi, bo one zarówno z jednej strony pomagają pieszym, ale z drugiej strony ostrzegają kierujących, żeby zastosowali odpowiednie zasady bezpieczeństwa w tym rejonie.
I choć na tej długości ulicy Sienkiewicza w niewielkiej wydawałoby się odległości znajdują się inne przejścia dla pieszych, duże skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną to niestety nie skłaniało to kierowców do jazdy zgodnie z przepisami.
Prędkość nawet trzydzieści kilometrów na godzinę może być zabójcza dla człowieka. Więc tutaj chodzi o to, żeby po prostu ostrzegać kierowcę przed takim miejscem, w którym to wejście pieszego może nastąpić. I myślę, że trzeba właśnie w ten sposób patrzeć, że z jednej strony i pieszy, tak jak tu się dzieje, pieszy też jest ostrzegany przed tym, że się zbliża do, do przejścia. Jemu to mówi, prawda, to przejście, że uważaj, bo jesteś przy przejściu. Każdy twój krok w nieodpowiedniej odległości od pojazdu, tak jak powiedziałem, nawet jadącego z prędkością trzydzieści kilometrów, może być dla niego tragiczny. Samochodowi się nic nie stanie, ale niestety on będzie połamany czy dozna poważnych y, obrażeń. Więc taka jest tutaj istota tego typu przejść. I tak jak mówimy, faktycznie yy, yy, przejście jest jakby takim miejscem, taką enklawą, gdzie pieszy powinien czuć się bezpieczniejszy przy przechodzeniu, ale no musimy sobie zdać sprawę, on jest jednak mimo wszystko gościem na jezdni.
Zakres prac, jaki wykonano, dotyczył nie tylko położenia nowej, specjalnej nawierzchni, ale także zamontowania instalacji pozwalającej na wyświetlanie komunikatów dla nadjeżdżających pojazdów. Znikł także poprzedni element, który miał zabezpieczać pieszych.
Wysepka musiała zniknąć ze względów technicznych, bo przejście aktywne, no wysepka nie jest potrzebna w tym wypadku, a w zasadzie ta inwestycja składa się jakby z dwóch y, zintegrowanych ze sobą zadań, czyli remontu y, istniejącego przejścia, który był, został przesunięty, czyli to chodzi o samo oznakowanie poziome <clears throat> i oznakowanie pionowe i z aktywnego przejścia, które, no tak jak pan naczelnik tutaj wszystko przedstawił, w zasadzie y, cokolwiek dodać, to już jest zbędne. W każdym razie składa się z różnych systemów <clears throat> inteligentnych, ostrzegających kierowców przed zbliżającymi się pieszymi, pieszych, Systemy modułowe, dźwiękowe i oświetleniowe.
Większą część środków na budowę tego inteligentnego przejścia dla pieszych udało się pozyskać z zewnętrznych źródeł finansowania, z programu ograniczania przestępczości i aspołecznych zachowań Razem Bezpieczniej.
Przejście zostało dofinansowane z, z programu, a uzyskaliśmy na dofinansowanie ponad osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Łączny koszt realizacji tego przejścia dla pieszych wynosił prawie sto trzydzieści tysięcy złotych. To przejście dla pieszych jest to kolejnym przejściem aktywnym, które zostało zrealizowane na terenie miasta Ostrowca Świętokrzyskiego.
To już trzecie takie aktywne przejście dla pieszych w Ostrowcu. Dwa pierwsze powstały przy ulicy Nowe Piaski i Miodowej. Nie mają one jednak dodatkowego oświetlenia.
Do kolejnego groźnego pożaru doszło w czwartek w samym centrum Ostrowca. To już drugie takie wydarzenie w czasie ostatnich tygodni, jakie miało miejsce w centrum miasta. Tym razem gęsty dym zapowiadający pożar pojawił się w jednej z kamienic na tak zwanej górnej połaci rynku. Dym wydostawał się z poddasza budynku. Na miejsce zdarzenia przyjechało pięć zastępów straży, ponieważ istniało zagrożenie rozprzestrzenienia się ognia na sąsiednie domy. Na szczęście do tego nie doszło. Okazało się, że mocne zadymienie było efektem nieszczelności przewodu dymowego na poddaszu. Mieszkańcy szybko opuścili dom, a strażacy zdusili źródło ognia i powód zadymienia. Szybka reakcja służb oraz fakt, że do zdarzenia doszło w ciągu dnia, spowodowały, że nikt nie został poszkodowany. O wiele groźniejszy w skutkach byłby taki incydent nocą. Akcja Straży Pożarnej sprowadziła się więc do zabezpieczenia zagrożonych pomieszczeń oraz szybkiego oddymienia strychu i pomieszczeń mieszkalnych. W dwa tysiące dwudziestym roku Powiatowy Urząd Pracy wystąpił z wnioskiem o przyznanie środków z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w celu aktywizacji bezrobotnych w wieku od osiemnastu do dwudziestu dziewięciu lat. Na wsparcie mogą w tym projekcie liczyć również pracodawcy. Będzie on realizowany przez okres dwóch lat.
Powiatowy Urząd Pracy w roku dwa tysiące dwudziestym wystąpił z wnioskiem dotyczącym nowego projektu. Jest to projekt konkursowy ogłoszony przez Wojewódzki Urząd Pracy. Bardzo ciekawy projekt. Dlaczego? Dlatego, że dotyczy osób młodych od osiemnastego do dwudziestego dziewiątego roku życia. Proszę Państwa, tych osób zarejestrowanych jest ponad tysiąc, z czego pięćset czternaście nie posiada doświadczenia zawodowego. A co to oznacza? Brak doświadczenia to jest przede wszystkim trudności w podjęciu pracy, to małe zainteresowanie pracodawców takimi osobami. Tutaj przypomnę, że staż, na którą osoby właśnie w tym przedziale wiekowym chętnie korzystają, To staż jest taką formą nabywania umiejętności. To nie jest doświadczenie zawodowe. Zgodnie z ustawą o promocji zatrudnienia doświadczeniem zawodowym jest, doświadczenie zawodowe jest wtedy, jeżeli pracujemy minimum sześć miesięcy na umowę o pracę, umowę zlecenie lub podejmujemy działalność gospodarczą. Chcemy zaktywizować w ten sposób dziewięćdziesiąt osób, ale dla przedsiębiorcy jest też spora pomoc. Dzięki wsparciu w ramach subsydiowanego zatrudnienia, w tym wypadku prac interwencyjnych, pracodawca otrzymuje miesięcznie tysiąc czterysta złotych. Projekt jest dwuletni, liczba osób dziewięćdziesiąt, więc staramy się podzielić tą aktywizację na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Jest to kolejny element mający na celu aktywizację osób bezrobotnych. Dzięki dobrej współpracy z pracodawcami udaje się dobrze ocenić zapotrzebowanie rynku pracy i tym samym ukierunkować działania urzędu na określone sektory, które poszukują pracowników.
Zapraszamy do współpracy. Dziękujemy wszystkim, którzy do nas zwracają się z, również z, z uwagami. Dziękujemy przedsiębiorcom za udział w badaniach lokalnego rynku pracy. To wszystko składa się na ten poziom wysokiej aktywizacji osób bezrobotnych z terenu powiatu ostrowieckiego.
Z uwagi na obecną sytuację epidemiczną Powiatowy Urząd Pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim informuje, że deklaracje P I T jedenaście za dwa tysiące dwudziesty rok zostaną wysłane listem poleconym za pośrednictwem Poczty Polskiej na adresy widniejące w systemie w terminie do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Roczne rozliczenia P I T jedenaście za dwa tysiące dwudziesty rok zostaną przesłane osobom pobierającym w dwa tysiące dwudziestym roku zasiłek dla bezrobotnych lub dodatek aktywizacyjny.
Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Ostrowcu przekazał informacje dotyczące przeprowadzonych w dniach od jedenastego do siedemnastego stycznia testów przesiewowych na obecność wirusa SARS-CoV dwa dla nauczycieli klas jeden trzy szkół podstawowych, nauczycieli szkół specjalnych oraz pracowników obsługi administracyjnych placówek z powiatu ostrowieckiego. Wymazy pobrano łącznie od czterystu czterdziestu ośmiu pracowników ostrowieckich szkół. Pozytywny test na obecność koronawirusa wykryto u ośmiu osób, co stanowi jeden i osiem dziesiątych procent wszystkich badanych. Wyniki badań są dostępne na indywidualnych internetowych kontach pacjenta. Dodatkowo wszyscy badani zostali poinformowani o wynikach przez pracowników sanepidu w Ostrowcu. Osoby, które otrzymały pozytywny wynik testu na obecność SARS-CoV dwa, zostały zobowiązane do poddania się obowiązkowej dziesięciodniowej izolacji domowej, a domownicy do kwarantanny. Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Ostrowcu przypomina, iż sprawy związane z COVID dziewiętnaście należy załatwiać za pośrednictwem całodobowej infolinii pod numerem telefonu czterdzieści osiem dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć zero zero sto piętnaście lub online na stronie w w w kropka gov kropka p l.
W najbliższą sobotę piłkarze K S O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć rozegrają drugi w tym roku mecz kontrolny przed startem rundy wiosennej. Przeciwnikiem pomarańczowo-czarnych będzie Lechia Tomaszów Mazowiecki. Lechia występuje w trzeciej lidze łódzko-mazowieckiej, a trenerem w tym klubie jest występujący przed laty w K S O Dominik Bednarczyk. Mecz zaplanowano na godzinę trzynastą.